Przy największych obciążeniach czy na prostej drodze akumulatory motocyklowe Exide zostały stworzone do niezawodnego działania i dopasowane do Twoich wymagań. Od klasycznych po zaawansowane. Akumulator litowo-jonowy można montować nawet do góry nogami. Oryginalna technologia Exide Gel to rozwiązanie, które sprawdza się także w trudnych warunkach terenowych. Exide A G M Ready sprawdzi się w każdych warunkach pogodowych, jest stworzony do sportu. Exide A G M, optymalne połączenie jakości i ceny, sprawdza się także w niskich temperaturach. Exide Conventional, starszy model czy kosiarka, on zawsze się sprawdzi. Akumulatory motocyklowe Exide to bezpieczna droga i szeroki wybór. Teraz jest on jeszcze łatwiejszy. Wystarczy zeskanować kod, aby uzyskać informacje na temat akumulatora. Czytelne ikony pozwalają dobrać akumulator do konkretnych wymagań. Nie wiesz, jaki wybrać? Skorzystaj z naszej rekomendacji. Teraz także w wersji mobilnej. Wystarczy wybrać model motocykla lub pojazdu, a system wskaże, który akumulator sprawdzi się w nim najlepiej. To tylko kilka kliknięć. Pasjonaci pragną więcej, dlatego dostają więcej. Sprawdź nasz mobilny niezbędnik motocyklisty. Dokądkolwiek się wybierasz, zawsze znajdziesz praktyczne wskazówki. Akumulatory motocyklowe Exide stworzone, aby dowieźć Cię do celu. Pewność i poczucie wolności.